Aaronem, a popiół z nich zanieść do Betel. pięć. Zniósł kapłanów pogańskich, których ustanowili królowie judzcy i którzy składali ofiary kadzielne na wyżynach, w miastach Judy i w okolicach Jerozolimy, oraz tych, którzy składali ofiary kadzielne Baalowi, słońcu, księżycowi, gwiazdozbiorom i całemu wojsku niebieskiemu. sześć. Usunął Aszerę ze świątyni pańskiej, na zewnątrz Jerozolimy do Doliny Cedronu i spalił ją w Dolinie Cedronu, starł na popiół i rzucił popiół jej na groby pospolitego ludu. siedem. Zburzył domy osób uprawiających nierząd sakralny w świątyni pańskiej, gdzie kobiety przędły zasłony dla Aszery. osiem. Kazał zgromadzić się wszystkim kapłanom z miast Judy i splugawił wyżyny, gdzie ci kapłani składali ofiary od Geba aż do Beerszeby. Zniszczył chram kozłów, który znajdował się u wejścia do bramy Jozuego, zarządcy miasta, po lewej stronie, gdy wchodzi się do bramy miejskiej. dziewięć. Jednakże kapłanom wyżyn nie wolno było przystępować do ołtarza pańskiego w Jerozolimie, wyjąwszy to, że mogli jeść chleb przaśny wśród swoich braci. dziesięć. Następnie splugawił palenisko zgrozy w Dolinie Synów Hinnoma, aby już nikt odtąd nie przeprowadzał swego syna lub swojej córki przez ogień na cześć Molocha. jedenaście. Kazał usunąć konie, które królowie judzcy poświęcili słońcu u wejścia do świątyni pańskiej, blisko mieszkania eunucha Netanmeleka, które było w obrębie podwórca, i spalił w ogniu rydwan słoneczny. dwanaście. Ołtarze zaś na tarasie górnej izby Achaza, które zrobili królowie Judy, oraz ołtarze, które zrobił Manasses w obydwu dziedzińcach świątyni pańskiej król zburzył i wyrwał stamtąd, a proch ich wrzucił do Doliny Cedronu. trzynaście. Nadto król splugawił wyżyny, które stały naprzeciw Jerozolimy, na południe od Góry Oliwnej, i które Salomon, król izraelski, zbudował dla Asztarty ohydy Sydończyków, dla Kemosza ohydy Moabitów, i dla Milkoma obrzydliwości Ammonitów. czternaście. Połamał stele i wyciął Aszery, a miejsca ich zarzucił kośćmi ludzkimi. piętnaście. Nawet ołtarz będący w Betel wyżynę utworzoną przez Jeroboama, syna Nebata, który doprowadził Izraela do grzechu, zburzył również ten ołtarz i wyżynę, potłukł jej kamienie, starł na proch, spalił też Aszerę. szesnaście. Jozjasz rozglądnął się i ujrzał grobowce, które były tam na górze. Polecił zabrać kości z grobowców i spalił na ołtarzu, aby go splugawić zgodnie z wyrokiem pańskim, obwieszczonym przez męża Bożego, który przepowiedział owe sprawy.
siedemnaście. Zapytał dalej, co to za pomnik tu widzę? Odpowiedzieli mu ludzie z miasta, to grobowiec męża Bożego, co przyszedł z Judy i zapowiedział te sprawy, które ty wykonujesz nad grobowcem w Betel. osiemnaście. On zaś rzekł, zostawcie go w spokoju. Niech nikt nie rozrzuca jego kości. Pozostawiono więc kości jego nietknięte, razem z kośćmi proroka, który przyszedł z Samarii. dziewiętnaście. Jozjasz usunął również wszystkie przybytki wyżyn, które zbudowali królowie Izraela we wszystkich miejscowościach Samarii, aby pobudzić Pana do gniewu. I postąpił z nimi zupełnie tak, jak z Betel. dwadzieścia. Wszystkich zaś kapłanów wyżyn, którzy tam byli, zabił nad ołtarzami i palił kości ludzkie na nich. Następnie wrócił do Jerozolimy. dwadzieścia jeden. Król wydał całemu ludowi następujący rozkaz: świętujcie Paschę na cześć Pana, Boga waszego, jak jest napisane w tejże Księdze Przymierza. dwadzieścia dwa. Naprawdę, nie obchodzono takiej Paschy, jak ta, od dni sędziów, którzy rządzili Izraelem, i podczas całego okresu rządów królów Izraela i królów Judy. dwadzieścia trzy. Dopiero w osiemnastym roku panowania króla Jozjasza obchodzono taką Paschę na cześć Pana w Jerozolimie. dwadzieścia cztery. Co więcej, zaklinaczy, wieszczków, posążki domowe bóstw, bożki i wszystkie ohydy, które widziało się w kraju Judy i w Jerozolimie, Jozjasz usunął w tym celu, aby w czyn zamienić słowa prawa, spisane w księdze, jaką znalazł kapłan Hilkiasz w świątyni pańskiej. dwadzieścia pięć. Nie było przed nim króla podobnego do niego, który by zwrócił się do Pana całym sercem, całą duszą i całą mocą zgodnie z całym prawem Mojżesza. I po nim już nie zjawił się taki jak on. dwadzieścia sześć. Jednakże Pan nie poniechał żaru wielkiego gniewu. Gniew ten zapłonął przeciw Judzie za wszystkie zniewagi, które mu wyrządził Manasses. dwadzieścia siedem. I Pan powiedział, nawet Judę odtrącę od oblicza mego, tak jak odtrąciłem Izraela. Odrzucę to miasto, które wybrałem, Jeruzalem, i świątynię, o której powiedziałem, tam będzie moje imię. dwadzieścia osiem. A czyż pozostałe dzieje Jozjasza i wszystkie jego czyny nie są opisane w Księdze Kronik Królów Judy? dwadzieścia dziewięć. Za jego czasu faraon Neko, król egipski, wyruszył do króla asyryjskiego nad rzekę Eufrat. Gdy król Jozjasz wyszedł przeciw niemu, Neko spowodował jego śmierć w Megiddo, zaraz przy pierwszym spotkaniu.
trzydzieści. Słudzy jego odwieźli na rydwanie jego zwłoki z Megiddo, sprowadzili je do Jerozolimy i pochowali w jego grobowcu. Lud kraju wziął Joachaza, syna Jozjasza, namaścił go i obrał królem w miejsce jego ojca. trzydzieści jeden. W chwili objęcia rządów Joachaz miał dwadzieścia trzy lata, a trzy miesiące panował w Jerozolimie. Matce jego było na imię Hamutal, córka Jeremiasza z Libny. trzydzieści dwa. Czynił on to, co jest złe w oczach pańskich, zupełnie tak, jak jego przodkowie. trzydzieści trzy. Faraon Neko zakuł go w kajdany w Ribla, w kraju Hamat, by nie panował w Jerozolimie, i nałożył na kraj daninę w wysokości stu talentów srebra i dziesięciu talentów złota. trzydzieści cztery. Faraon Neko ustanowił królem Eliakima, syna Jozjasza, w miejsce Jozjasza, jego ojca, i zmienił mu imię na Jojakim. Joachaza zaś pojmał i zaprowadził do Egiptu, gdzie umarł. trzydzieści pięć. Jojakim dostarczał faraonowi srebra i złota. Jednakże musiał kraj opodatkować, aby dostarczyć pieniędzy według rozkazu faraona. Na każdym z ludu ziemi, stosownie do swego oszacowania, wymógł daninę srebra i złota, aby ją dać faraonowi Neko. trzydzieści sześć. W chwili objęcia rządów Jojakim miał dwadzieścia pięć lat i panował jedenaście lat w Jerozolimie. Matce jego było na imię Zebidda, córka Pedajasza z Rumy. trzydzieści siedem. Czynił on to, co jest złe w oczach pańskich, zupełnie tak, jak jego przodkowie. jeden. Za jego czasu Nabuchodonozor, król Babilonu, ruszył do wojny. Jojakim był mu poddany przez trzy lata, następnie na nowo zbuntował się przeciwko niemu. dwa. Wtedy Pan wysłał przeciw niemu oddziały Chaldejczyków, oddziały Aramejczyków, oddziały Moabitów, oddziały Ammonitów i wysłał ich przeciw Judzie, aby go zniszczyć zgodnie ze słowem, które Pan wypowiedział przez sługi swoje, proroków. trzy. Jedynie z powodu gniewu Pana przyszło to na Judę po to, by go odrzucić od oblicza jego skutkiem grzechów Manassesa, odpowiednio do wszystkiego, co popełnił. cztery. A także skutkiem krwi niewinnej, którą wylał, topiąc Jerozolimę w niewinnej krwi. Pan już nie chciał przebaczyć. pięć. A czyż pozostałe dzieje Jojakima i wszystkie jego czyny nie są opisane w Księdze Kronik Królów Judy? sześć. I spoczął Jojakim ze swymi przodkami, a syn jego Jojakin został w jego miejsce królem. siedem. Król egipski już odtąd nie wychodził ze swego kraju, ponieważ król babiloński podbił wszystko, co należało do króla egipskiego, od potoku egipskiego aż do rzeki Eufratu. osiem. W chwili objęcia władzy Jojakin miał osiemnaście lat i panował w Jerozolimie trzy miesiące. Matce jego było na imię Nehuszta, córka Elnatana z Jerozolimy. dziewięć. Czynił on to, co jest złe w oczach pańskich, zupełnie tak, jak jego ojciec.
dziesięć. W owym czasie słudzy Nabuchodonozora, króla babilońskiego, wyruszyli przeciw Jerozolimie i oblegli miasto. jedenaście. Nabuchodonozor, król babiloński, stanął pod miastem, podczas gdy słudzy jego oblegali je. dwanaście. Wtedy Jojakin, król judzki, wyszedł ku królowi babilońskiemu wraz ze swoją matką, swymi sługami, książętami i dworzanami. A król babiloński pojmał go w ósmym roku swego panowania. trzynaście. Również zabrał stamtąd wszystkie skarby świątyni pańskiej i skarby pałacu królewskiego. Połamał wszystkie przedmioty złote, które wykonał Salomon, król izraelski, dla świątyni pańskiej, tak jak Pan przepowiedział. czternaście. I przesiedlił na wygnanie całą Jerozolimę, mianowicie wszystkich książąt i wszystkich dzielnych wojowników, dziesięć tysięcy pojmanych, oraz wszystkich